All you have to do is to take it and fulfill your dreams. Fulfill your dreams. I have a pleasure to introduce our leader.
Zamek Party, dobry wieczór, kochani! Słuchajcie, kłaniam się nisko, witam całą Polskę z nami dzisiaj. Za lato, za wakacje, które właśnie się kończą. Dla tych z was, którzy chcieliby wakacje przez cały rok. A czy są z nami przyjezdni, bo nie słychać? A czy są z nami najgłośniejsi?
Pani prezydent, jestem zaskoczony, że tu panią spotkałem. Jak się pani bawi?
No ja się bawię świetnie. Trochę zawyżam wiekowo tutaj młodzieży, że to jest za bardzo dużo młodzieży, może mój wiek jest trochę, powoduje, że zawyżam tutaj średnią,
Wiek nie ma znaczenia.
ale świetnie się bawię, świetna organizacja i ta młodzież i te osoby z Kędzierzyna-Koźla i okolic, które nie przyszły dzisiaj, niech żałują, bo atmosfera gorąca, wszyscy się świetnie bawią. Takich imprez potrzebujemy w Kędzierzynie-Koźlu. I tutaj mówię, że Rada Osiedla, Sławięcice wspaniale przygotowała taką imprezę. Wspólnie z Mokiem, ale tutaj obok mnie stoi pan Tomek Scheller, który właściwie jest organizatorem, pomysłodawcą. No cóż mogę powiedzieć, rewelacyjna organizacja. Gratuluję panie Tomku.
Dziękuję.
Panie radny, ale pan został skomplementowany. To już po raz czwarty w Sławięcicach się bawimy.
No na początku się trochę zarumieniłem. <laughs>
Tego nie widać.
To dobrze. No po raz czwarty, po raz kolejny i myślę, że za rok będziemy się bawić po raz piąty jubileuszowy. Zobaczymy, co wymyślimy na za rok, ale jesteśmy tu i teraz, bawimy się świetnie. Młodzież dopisała.
Na tą piątą to pomożemy na piąte <laughs> za rok.
Teraz nie będzie się już mogła pani prezydent wycofać, bo to zostało nagrane.
Dobrze.
No, dokładnie, ja będę prosił o taśmę ewentualnie. <laughs> Także no, młodzież dopisała, pogoda dopisała, organizacyjnie dopięliśmy, mam nadzieję, że wszystko na ostatni guzik. No, obyśmy się jak najlepiej bawili do prawie porannych godzin, bo się bawimy prawie do 4 rano.
A jak młodzi będą wracali do Kędzierzyna?
No, z MZK dogadaliśmy się tutaj za pośrednictwem urzędu. Mamy podstawione od północy praktycznie co godzinę autobusy. Oczywiście bilet trzeba skasować, ale i do Koźla, i do Kędzierzyna nie problem się dostać ze Sławięcic. Także niech nikt nie mówi, że Sławięcice są na drugim końcu dzisiaj Kędzierzyna-Koźla.
Jakich DJ-ów dzisiaj proponujecie?
O, jest ich 12, są znowu nasi lokalni DJ-e typu Rucek, Blockster, mamy Milosa, mamy DJ-a Wixa, mamy tutaj aktualnego mistrza Polski, który teraz gra, DJ Dipush z Energy 2000 w Katowicach, mamy Prisoners Show, jest DJ Bolek, DJ Rosa, Matt Driver, no jest naprawdę, uważam, że na bogato, jak to mówią młodzi.
Pani prezydent, a ta muzyka pani odpowiada?
Tak, ja lubię każdy rodzaj muzyki, także nie przeszkadza mi.
Pan radny przyszedł podejrzeć, jak to się robi, żeby w osiedlu Azoty zrobić coś podobnego?
Nie miałbym nic przeciwko temu, a ja tutaj jestem, bo ja czuję się młodo, przyszedłem się też pobawić.
Widziałem, przyszedł pan z żoną.
Tak, oczywiście partnerka, moja żona też jest i mamy zamiar się dobrze bawić.
I jak się panu podoba?
Jestem zadowolony, że przyszło tyle młodzieży, dobrze się bawi i oby tak dalej.
Okazuje się, panie radny, że w Sławięcicach nie tylko się śpiewa w kościele, ale także szaleje się, rzec można, w parku.
No dokładnie, ale był tutaj pan Gerard Kurzaj, który zawsze załatwia niby śpiewanie w kościele, oczywiście odpowiada za te wszystkie koncerty w kościołach, szczególnie on, pani Migocz. Zobaczy, mówi, pięknie oświetlony zamek, fajnego się coś dzieje, także my robimy swoje, pan Gerard robi swoje, inni robią swoje, robimy to najczęściej w ogóle wszyscy razem w porozumieniu, mamy tutaj dużo ludzi, którzy nam pomagają, firm, instytucji, współorganizatorów, także no Robimy to, co uważamy za stosowne. Jak za rok nie będzie tutaj ludzi, to obiecuję, że szóstej edycji nie będzie. Ale to pokazuje nam, że to się opłaca robić i motywuje nas do dalszej pracy, która sprawia nam w tej chwili przyjemność, jak na to patrzymy.
Musi być piąta edycja. Ja w tamtym roku nie byłam, ale słyszałam tak pozytywnie, że w tym roku już jestem. No, nie trudno mi powiedzieć, że się bawię, ale świetnie się czuję i to chyba najważniejsze.
Dip it. Flip it. So I'ma flip it, flip it, dip it, and flip it.
Kochani, jeszcze jedno ważne pytanie. Jak się bawicie?
With this.
I'm gonna make you want it, put you on it, dance floor. Let's do the shakedown. I got a dirty sound, gonna make you flip it, dip it, do it on the dance floor.
So I'ma flip it, flip it, dip it, and ride with this, flip it.
I'm gonna flip it, gonna dip it more. I'm gonna make you want it, put you on it, dance floor. Let's do the shakedown. I got a dirty sound, gonna make you flip it, dip it, do it on the dance floor.
S-N-O-O to the P. Baby, you too much for me. But I'ma show you, I know you been waiting for this. So I'ma flip it, dip it, and ride with this. See, in the States, we create and we lace and we skate and we dates till we hate, then we find another mate. So get it straight, if you late, then you miss your chance to bust. So I'ma flip it, dip it, and ride with this.